Dziś niedziela, więc dzień spa, a za rogiem wszędzie mgła. W telewizji, w internecie takie wiadomości, że nam ryją w berecie. Więc ja przychodzę do ciebie z pomocą, żebyś się uśmiechnęła. Ty i ty. Przychodzę do ciebie w potrzebie, żebyś się uśmiechnęła. Ty mały zjebie. Po prostu uśmiechnij się dzisiaj do siebie. Z... Ja pierdzielę. Ja to jestem jednak macierzysko, słuchaj, ta madafaka. A, e, uśmiechnij się, kochana, zrób ze swojego uśmiechu banana. Uśmiechnij się, kochany, i opieprz se banany. Ja to jestem jednak Mickiewicz niezły, ale przychodzę do ciebie, żebyś się uśmiechnęła, choć na chwilę, choć na minutkę. Zrób to dla siebie, bo potrzebujesz tego teraz, nawet o tym nie wiesz. <laughs> Uśmiechnąć się do siebie i nie płakać, i nie lamentować. Dlatego dzisiaj ja w tą piękną niedzielę, w tą słoneczną, w tą kwiecistą, dżdżystą i po prostu ptaki zapieprzają, kurwa, od rana do, ra- do nocy, kurwa, tutaj, tam wszędzie, nie? Yy, już się zapowietrzyłam. Chciałam ci wysłać moc pozytywnej energii. Wysyłam ci, kochany, kochana, dużo energii, ale nie energy drinka, tylko energii ze świata, z prądu, z gazu, którego zara nie będzie, bo będzie ta tak przeżywać wszyscy po prostu madafaka, że zara tak, wszystko wykupili, a dobra, przesyłam ci moc pozytywnej energii dalej, życzę ci milusiej niedzieli, wyjdźcie sobie spod pościeli, idźcie na spacera, zróbcie ze starym jakiego bajera, idź ta się ruszta, nie oglądaj ta tej telewizji, włączcie se kabanosa, podupta se w nosa i będzie zajebiście. I się nie zamartwiajcie, bo naprawdę popadniecie wszyscy w nerwice. Celebrujcie, celebrujcie każdą wolną chwilę. Ja wczoraj w wolnej chwili po robocie poleciałam szybko do Biedronki kupić soli, nie było soli, wszystko wykupione, mąki nie było, makaronu nie było, mówię stary, musimy iść do restauracji. Uśmiechajcie się, radujcie się, po to jest to życie, nie wiadomo co będzie jutro, co będzie pojutrze, co za rogiem, czy nie stoi jakiś wielbłąd, czy tam, nie wiem, jakiś ptak kuźwa, co wyciągnie i cię na ciebie napluje. Nie wiadomo, co będzie za rogiem. Nie wiadomo, co będzie jutro. Ja muszę zdjąć z siebie futro. Dzisiaj robię sobie spa i dzisiaj postanowiłam, że będę się uśmiechała, bo rano włączyłam sobie T V N i po prostu płakałam. I teraz mówię, nie będę płakać. Wezmę sobie, zrobię maskę na łeb, zrobię sobie maskę na papę, uśmiechnę się do siebie. Zaraz sobie pójdę pomalować oko, powiem do siebie, ej foko, wpadłaś mi w oko. Dobra, kochani, już koniec mojego pierdzielenia, bo po prostu zaraz idę ze starym na spacera, ogarnę się elegancko, zrobię tutaj... Jejku, jaka jestem sexy, naprawdę, jestem typowym antygwałtem, naprawdę. Pójdziemy na spacera, złapiemy się za ręce, Powiem później, dobra, stary, już nie robimy tej popisówy przed sąsiadami, dawaj, bo mi zimno w ręce, muszę do kurtki schować. Dobra, ale ja nie umiem, chciałam ci po prostu życzyć dużo pozytywnej energii dzisiaj, żebyś chociaż na chwilę usiadła na pięć minut i się uśmiechnęła, czy się uśmiechnął, y, te złe myśli po prostu e, wyrzucił z tej głowy. I tyle, i tyle po prostu mam w temacie. I, i idę pisać wiersz na Dzień Kobiet, bo po prostu jest moje zadanie, żebyś się uśmiechnęła, czy się uśmiechnął. Muszę coś wymyślić fajnego na Dzień Kobiet, jakiś piękny wiersz. Już mam pierwszą zwrotkę. My kobiety mamy trudne zadanie. Nie jednemu przez was wam nie stanie. Czy coś takiego, nie? Tak chyba zacznę z takim po prostu przekąsem. Ja pierdzielę, tu od fluidu. A dajcie spokój po prostu. I am very sexy, hot girls, baby. Wszystkiego dobrego, uśmiechajcie się, choć na chwilkę. I uśmiechnij się.